Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się The Fall, w serii, która nazywa się Epic Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store i w tym tygodniu jest to jedna gierka właśnie The Fall, która jest od minionego czwartku do najbliższego czwartku dwudziestego piątego marca o godzinie szesnastej kończy się to odbieranie, ta promocja. Jeżeli chodzi o kolejną grę, która się pojawi, to będzie od dwudziestego piątego marca od godziny szesnastej plus minus do pierwszego kwietnia i jest to Creature in the Well. I nie mam pewności, co to jest, bardzo podobają mi się arty, ale chyba nigdy wcześniej tego nie widziałem i nic o tym nie słyszałem, więc będę wchodził na głęboką wodę, jako i wy wchodzicie. Kliknijmy sobie play, ta gierka ma kilka... O, rozpoznało pada, bardzo miło. Ta gierka ma kilka ustawień, e, na przykład językowych, dźwięku nie da się za bardzo ruszyć tutaj w opcjach, więc zciszałem z Windowsa. Jakby ktoś chciał być przygotowany, języka polskiego nie ma, rozdział anti-aliasing i tak dalej, i tak dalej, więc za bardzo szału nie ma, bardzo klasyk. Um, ta gierka pojawia się na Epico za friko między innymi dlatego, że The Fall dwa, o którego istnieniu nie wiedziałem, został również dodany, więc tutaj macie nawet The Fall dwa i możecie tą grę nabyć drogą kupna, ona jest na Epic Games Store, przy czym pojawiła się zanim jedynka została dana za friko. Zazwyczaj jak są jakieś takie promocje, że wchodzi nowa gra, to dają jednocześnie od razu jedynkę, tym razem była wcześniej, nie wiem dlaczego, ale z drugiej strony nie wiedziałem w ogóle, że dwójka istnieje, a jedynkę gdzieś tam coś tam widziałem. Odpalmy sobie um, nowy, nową grę. Mm. No, okej, dobra, jest, tak? Automatyczne save'y. No, no, mam wrażenie w ogóle, że stary telewizor próbowali emulować, to nie za bardzo widać. Over the Moon prezentuje. O! Free Fall Drifting. Ostatnio był ten jeden astronauta, który re rekordowo daleko oddalił się od um, stacji tej kosmicznej, która jest, i właśnie robił free fall, znaczy jak to można free fall nazwać, to bardziej free fly czy free zero G. Fajna grafika, mam wrażenie, że taki totalny minimalizm, jeżeli chodzi o robienie tła, bo te rzeczy, które tam są w tle, na tym drzewku, to są po prostu ciapnięcia, tak jak w Photoshopie możecie zrobić w parę sekund i jest to bardzo umiejętnie wykorzystane, więc zazwyczaj to nie wygląda dobrze, a tutaj nie wygląda to źle. Inaczej. Nie widać, żeby to wyglądało źle, więc nie wygląda źle. To są chyba nawet standardowe trawki z Photoshopa.
Biomonitor inoperable. Pilot unresponsive.
Jest, jest pędzel, który to robi.
Life support functioning. Basic Mark seven system access routed to A R I D A I. Primary objective, save my pilot.
Rozumiem, że koleś jest nieprzytomny w środku, a my jesteśmy sztuczną inteligencją, która biega tym pancerzem, tak?
Accessing on-suit logs. Mission parameters and location data not found.
Okej.
Look around with left trigger. Left trigger and right stick. Ok. Szczerze powiedziawszy, bardzo, bardzo niekomfortowe jest to sterowanie. Tak jakoś, tak jakby...
Threat level unknown. Weapon rendered inoperable from the impact. Consulting parameters. I will locate medical facilities.
Okej. Dużo czytania zapowiadają. Fajnie by było, gdyby gra co chwilę się nie pauzowała, bo ja przez chwilę ruszam gałką i działa teoretycznie wszystko, a za moment widzę, że nie mogę ruszyć ten, więc to jest dziwne. Możemy się rozglądać. For this elevator it does not require a key. Czyli możemy to nacisnąć, albo ten, żeby wejść w interakcję. Ale pójdźmy jeszcze najpierw w drugą stronę. Przypomina mi to bardzo taką gierkę. Hmm, tylko to był totalnie shooter, że dało się myszką celować i biegaliśmy i... A, nie, nie Abaddon, nie Absolver. Absolver to jeszcze co innego. Damage and Destroy Synthetics, ok. Czyli nas przyuważyli. Wolałbym jednak nie wchodzić na razie w interakcję z niczym wrogim. To chyba lepiej będzie ogarniane sterowanie klawiaturą i myszką. This may be useful, jak w większości tego typu gier. Jest tu coś? Łotek! Network. Wyłączony. Interact.
I require access to my networking suite. Attempting internal activation.
Czemu tam w ogóle to jest jakaś cenzura na tym? Czy jakiś filtr? What the heck is going on? Start to check operation parameters. Ok. Co ja teraz mogę nacisnąć? Press start. A, że wejść do opcji. Jakby. Wydaje mi się, że to jest o dziwo gierka, w którą znacznie przyjemniej będzie się grało na klawiaturze i myszce, a nie na padziku, więc no. Welcome to operating here you can check the status of your different abilities. Mm, restricted anime shield enabled. Damaged. Thrusters. Wszystko jest ten. Mm.
Okej.
Subsystem access requires authorization, but I may need these systems to safeguard my pilot. If I can find a way to bypass the lockout, I could override the access protocols myself.
Okej. Czy ja tu mogę jeszcze coś zrobić? Tam coś jest jeszcze u góry. A simple winch in its holding onto the... Okej. Mogę na przykład to strzelić? A, broń jest uszkodzona. Trochę się tego cykam. No! Bardzo... Sterowanie? Hello? Nie, sterowanie jest tragiczne. Na dzień dobry sterowanie jest bardzo nieudane, bo się to zacina makabrycznie. Chyba że to dlatego, że ten pancerz jest uszkodzony, ale nie mogłem na przykład zjechać w dół celownikiem żadną próbą. Co tam dalej jest? Gun. Jest tu coś więcej? Tu jest ten bajer. Okej. O! Tego nie przyuważyłem wcześniej. I wypalona bateria ten. To biegniemy na drugą stronę i spróbujemy zjechać na dół. Koncepcja mi się bardzo podoba. Jeżeli oglądaliście Upgrade, to tam był fajny motyw ze sztucznym sterowaniem człowieka, to znaczy człowiek swoją drogą sparaliżowany, a... O, można skakać, B, dziwnie, zazwyczaj A jest skok. No to sobie może zjedźmy. Mhm. O, na górę! Spodziewałem się, że na dół pojedziemy, nie wiem dlaczego. Jest minimalizm, wygląda to to wszystko bardzo sympatycznie, aczkolwiek, jeżeli chodzi o sterowanie, jak tylko będę miał okazję, to przestawię się na klawiaturę i myszkę, bo, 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 bo do, to, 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 to jest, to jest dramat. Czekaj, czy możemy podnieść to, aby w jakiś sposób wejść w interakcję? Tu możemy, tak? Security card. A, czyli tam jest ten security card, po który musimy wrócić. Mogę to zabrać? I czy będę mógł tym na przykład rzucić w drugą stronę? Nie mogę użyć, muszę naprawdę wyciągnąć guna, żeby móc użyć Interact. Um, powoli prowadzona narracja, powoli prowadzona narracja. Tutaj nic bardziej nie ma. Idziemy i rozglądamy się, może tu jeszcze coś będzie.
Jada, jada, jada. Ty się celownik nie buguj tutaj. O. A, to było to, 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 to. Tu będzie ta ręka. Czy ja mogę to użyć teraz na przykład? To jak w starych tych przygodówkach. Klikało się wszystko na wszystkim, jak nie, nie, nie mieliśmy pomysłu, jak rozwiązać zagadkę. I każdą rzecz z plecaka przeciągamy na, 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 na coś, co stanowi zagadkę w tym momencie. Jest tutaj ten krzyż. Um, no dobrze. A jest uszkodzony dalej. No dobra. Does not work. To co ja mam tutaj zrobić? Nie mogę użyć. Nie mogę użyć. Nie mogę użyć. Muszę się dostać po tą kartę tutaj, tak? A nie mówcie mi, że mogę ją zasięgnąć stąd. Nie, I cannot, bo jest zamknięte, no. Tak jest plan. I czemu to się nie aktywuje, jeżeli jestem z tamtej strony? Teoretycznie powinienem móc tutaj przejść i to powinno dalej świecić tam. Oczywiście to tak nie działa. E, nie wiem, ludzie. Szczerze powiedziawszy, nie jestem przekonany do tego. Głównie dlatego, że te rzeczy tutaj są takie... Hmm... Powinienem to móc albo rozwalić, albo coś z tym zrobić, a jest takie mech. Eee, jak chcecie się bawić w tego typu gierki, to why not? Ja nigdy jakoś nie miałem brania do point and click przygodówek, a tutaj jest o tyle gorzej, że tu sterowanie nie jest ten. Podoba mi się koncepcja, podoba mi się pomysł na to, że jesteśmy pancerzem, w którym jest nieprzytomny pilot i próbujemy go uratować. E, I mamy całą masę puzelków. Prawdopodobnie pominąłem tutaj coś, bo nie czytałem wszystkiego po kolei. I w jakiś prosty sposób da się to rozwiązać, nie wiem, odciąć ten kabel z zasilaniem na przykład, który tutaj idzie, dokąd on idzie. Gdzieś tam idzie, łączy się z tym gościem tutaj. Czyli prawdopodobnie jakby coś tutaj walnąć, coś tutaj zrobić, to, to udałoby się to w łatwy sposób rozwiązać. Nie mogę sięgnąć. Nie sięgam. Mm.
Ale, ale szczerze powiedziawszy, nie chcę mi się bawić. Nie na tyle, żeby rozgryzać tą gierkę, jakoś nie porywa na samym początku. To jak studiowałem film, to tam był taki patent, że każdy film powinien się zaczynać uderzeniem albo haczykiem. Haczyk polega na tym, że dajecie jakąś zagwozdkę widzowi na samym początku, czy to jest wizualna, czy to jest jakiś fajny element, a, ciekawy, zagięcie fabularne, które sprawia, że ten haczyk widz może złapać i go pociągniecie w fabułę ze sobą. To jest bardzo dobre, jeżeli jakiś thriller robicie, kryminał, macie jakąś taką historię skomplikowaną do opowiedzenia. Tutaj prawie ten haczyk był, ale nie na tyle, żeby mnie pociągnąć za sobą. Drugie rozwiązanie to jest tak zwane uderzenie, że musicie uderzyć widza, otwierając tą sceną tak mocno, żeby wbić go w fotel i nie wstał do samego końca filmu. Większość filmów, które wychodzi ostatnio, nie jest robione z założeniem jednego i drugiego. Może filmy o superbohaterach mniej lub bardziej niektóre, ale spora część filmów jest taka, że zakłada, że wydałeś pieniądze na kino, więc obejrzysz do końca. E, dlatego na co nowszych filmach ja się bardzo często nudzę, ale tutaj mi zabrakło uderzenia i zabrakło mi haczyka, to znaczy było coś, co mogło być albo jednym, albo drugim, a nie zostało w pełni wprowadzone. Wydaje mi się, że ogromnym problemem też tutaj jest sterowanie, bo na przykład nie mogę zjechać, o, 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 nagle magicznie załapało kamerą w dół i jest to takie, o, coś jeszcze jest. Wtedy drip of blood. Mm. Some blood if I had reason to. Ale nie mam. Nic się nie da zrobić, nie da się z tym połączyć. Więc takie okej, są jakieś ostre motywy, prawdopodobnie fabularnie się to rozkręci, ale żebym czuł potrzebę grać dalej, to tak nie ma. Nie ma tej przyjemności z grania, nie ma tego uderzenia, które by mnie wbiło i chciałbym poznać, co będzie dalej, jakie ekstra akcje. Nie ma też haczyka, który mi pociągnie, o kurczę, kto zamordował, w jaki sposób tą sytuację rozwiązać, ee, na co wpadnie detektyw, czy wpadniemy na to, kto był mordercą przed detektywem, więc na tej zasadzie i tego mi tutaj brak. Takie tam drobne nawiązanie do filmu. I to tyle, co ja dzisiaj dla Was mam. Pamiętajcie, że ta gra jest do wzięcia do dwudziestego piątego marca do godziny szesnastej, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to jak najbardziej. Z tego co rozumiem, ta gra ma swoje grono fanów, w którym się gierka okrutnie podoba. Um, czy ja wiem, jakbym miał więcej czasu na potestowanie i pogranie, a może jakbym się czuł lepiej, bo jestem marudny, bo mam gorączkę i, i ogólnie średnio się czuję, więc to jest może kwestia tego, o, że nie jestem w formie, tylko jestem naćpany lekami znowu, więc nie, nie jest to mój dzień na taką grę, przynajmniej nie dzisiaj. A w przyszłości, nie wiem, zobaczymy. Gierka jest na tyle dobrze odebrana i lubiana, że wyszedł The Fall dwa, więc nie mi oceniać. Bawcie się dobrze, miłego dnia, dobrego jedzonka, widzimy się następnym razem. Niech cebula będzie z wami, hej! Jeśli podoba wam się ta seria, to pamiętajcie przy odbiorze gry zaznaczyć tag kreatora Wizzu. Oh, Nie spodziewałem się motywów, nawiązań do motywów religijnych w tej produkcji. Czego jak czego, ale łatwiej by było, jakbym mógł jakieś tam rzeczy jeszcze zrobić, ale nic więcej tu podziałać się nie da. Prawdopodobnie to jest jakaś jedna rzecz, którą pominąłem i przez to nie mogę pójść dalej. Albo, albo na coś oczywistego nie wpadłem. Ech,